Po stu dwudziestu pięciu dniach przerwy wracamy z rozgrywkami ligowymi o tytuł mistrza kraju. Kamil Kotlarz nie przejął tej piłki. Rozgrywający Panthers ma piłkę w dłoniach i to jest udane podanie. Big play po stronie gospodarzy. Oni trenują futbol amerykański od czternastego, piętnastego roku życia. No ale zobaczmy, rozgrywający Panthers Wrocław w akcji podaniowej. Ostatecznie podanie sporo ryzykował rozgrywający Panthers Wrocław, ale pierwsze przyłożenie stało się faktem. Niewiele szans na grę, no bo jednak konkurencja była ogromna. Adria Botella Moreno to jest zawodnik, który raczej nie da się go wygryźć ze składu. To defensywa ekipy Falcons gdzieś tutaj nam się też obudzi, oby jak najszybciej. Kamil Kotlarz środkiem, no i teraz już wjechał jak po swoje. To jest drugie przyłożenie Panthers Wrocław. Wspominany przeze mnie wcześniej Marcin Cugier. Marcin Cugier i to kopnięcie jest udane. Ekipy z Wrocławia i czy to się uda? I to się chyba udaje, tak jest.
Też tak mi się wydaje, wystarczyło jakby wyblokować tylko samym ciałem i ta piłka uciekłaby.
Falcons z pierwszymi punktami w sezonie. Po fladze, ale to też jest jakby skutek jakiegoś zachowania na boisku. Pierwsza próba, no i proszę środkiem. To jest przyłożenie. To jest przyłożenie Tychy Falcons. sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Bardzo dobrze zbudowany. Karol Cabel będzie blokował, a rozgrywający Falcons znajduje się w polu punktowym. Jest remis. Dawno też nie widzieliśmy biegu, biegu samego rozgrywającego, ale tym razem to jest akcja podaniowa. Potrójne krycie, kończy się to przechwytem. Zła decyzja rozgrywającego. Był i Hubert Chrzanowski. A teraz swoje snapy otrzymuje Wiktor Haltbuch. A to punkty wspomnianego przed momentem Tomasza Burdzińskiego. Panthers pokonują ekipę Tychy Falcons dwadzieścia do czternastu.